W trwającym tydzień Święcie Jeziora na boisku w Przyprostyni odbyły się warsztaty piłkarskie dla dzieci. Zainteresowanie wśród młodych mieszkańców było bardzo duże. Zajęcia pozwoliły zdobyć nowe umiejętności, które przyczynią się do dalszego rozwoju naszych sportowców. Warto już teraz zacząć inwestować w młode pokolenie, które być może kiedyś będzie reprezentować naszą gminę.
To wychodzi z czasem, kiedy, kiedy dziecko pokazuje swoje predyspozycje do tego, aby, aby zostać, aby zostać piłkarzem. Jak znamy przykład chociażby Messiego, który w dzieciństwie chorował, a mimo to był rozpoznany jako wielki talent. Więc przede wszystkim do wieku tam dwunastu trzynastu lat to jest przede wszystkim tylko zabawa dla dzieci, więc ciężko, ciężko jest wyrokować. Najważniejsze to jest dobra zabawa.
I patrzymy się, czy kolega już zdążył. Jak kolega zdążył, to z powrotem to robimy, tak?
Tę grupę widzę od dziesięciu minut, więc tutaj ciężko cokolwiek wyrokować. Na razie miałem ćwiczenia ogólnorozwojowe. Myślę, że każde dziecko jakiś talent przy sobie przejawia i czy to na poziomie, może grać później na poziomie klasy okręgowej, czy klasy wyżej, to jest, to jest dopiero w przyszłości do, do rozpoznania.
Piłka będzie teraz potrzebna do tego ćwiczenia. Patrzymy, prowadzimy na drugą stronę. Już troszeczkę szybciej, bo już umiemy. Podążamy i podajemy koledze. Kolega
Najważniejsze jest przede wszystkim zacząć pod okiem fachowca i w klubie, który stwarza warunki do tego, aby uprawiać to, tę, tę dyscyplinę na w miarę równej trawie, na równej nawierzchni, bo kopanie się na piasku dla dzieci jednak mimo wszystko nie ma sensu. Podam tutaj przykład Nowego Tomyśla, gdzie była kiedyś druga liga, a nie ma chociażby boiska treningowego, no to, no to ciężko, ciężko wymagać, żeby w przyszłości jakieś czymś zachęcić, żeby młodzież zachęcić do uprawiania sportu, musi być, musi być te warunki stworzone, muszą być pieniądze na wyjazdy, turnieje, na obozy, żeby te dzieci zostały przy tym sporcie. Tym bardziej, że statystycznie Polacy powinni mieć w miarę dobrą reprezentację, ponieważ jesteśmy trzydziestoośmiomilionowym narodem, gdzie chociażby ostatnio Czesi grali w finałach, w finale Mistrzostw Świata do lat, Mistrzostw Europy do lat osiemnastu, do lat dziewiętnastu. Kraj zupełnie mniejszy, a jednak widać wstawiali, wstawiali długo czoła Hiszpanom, a u nas jednak to wszystko kuleje.